Po pracy zawsze lubię się dosocjalizować, w sensie zapewnić samego siebie, że jednak mam z kim dzielić życie, jakkolwiek. Od tego mam Łukasza, kolegę ze studiów, z którym zawsze miło jest wypić piwko. Nie jest typem jebanego samcy alfa, który godzinami pierdoli o wyrwanych dupach na remizie, sportowych autach z ileś tam calowymi felgami i kurwa turbosprężarką, która daje plus dziesięć do wielkości kutasa, kiedy w rzeczywistości fujara leży martwa od miesiąca na skutek przedawkowania anaboli na siłce.
Anaconda don't, anaconda don't, anaconda don't want none unless you got bounce. I trying to live in
Po robocie już?
Chyba tak, chyba tak. Nie, nie wiem, nie, nie byłem ani razu na obiekcie dzisiaj, wiesz?
Czyli można powiedzieć, że zrobiłeś sobie taki darmowy dzień. Za darmo.
Za darmo to w tym kraju można w ryj dostać. Masz.
Łukasz pracuje jako ochroniarz. Pilnuje tak zwanych obiektów, czyli najczęściej niedokończonych budynków, których nikt już nie chce. Całymi dniami chodzi po pustych, betonowych szkieletach i pilnuje spokoju. Czasami w ogóle nie chodzi do pracy, bo nikt go nie sprawdza. Momentami mu zazdroszczę, bo chociaż jego wkład w rynek pracy jest znikomy, to jednak jego praca jawi mi się jako spełnienie marzeń. Tyle tylko, że po sześciu latach pilnowania niczego, Łukaszowi tak po ludzku po prostu odjebało.
Nad głową. Na, na, yy, nad głową.
Pizda.
Siedem liter.
Eee, pff. Aureola.
Tak! Tak! W chuj statków! W chuj, a to kurwa statków!
Dużo statków. To armada.
Tak, tak!
Lubię takie chwile. Bez ciśnienia, słońce, piwko, przyjebany znajomy, którego i tak lubisz, bo mimo swego popierdolenia oferuje ci więcej niż inni. Pamiętam swoich ziomków z osiedla, ćpaczy i ambitnych nierobów. Że też mi było wstyd, że nie jaram zielska albo nie próbuję pić syropu na kaszel.
I chociaż część wyrosła na przyzwoitych ludzi, to paradoksalnie ci, którzy mieli podbić świat, strasznie się w życiu pogubili. Nie zwalam tego na prochy i inne gówna, tylko ciężko nie skojarzyć faktów. Przez resztę spotkania będziemy milczeć. Moja babcia zawsze mówiła, że w towarzystwie prawdziwych przyjaciół najlepiej się milczy. Coś w tym jest. Jak to mówił Stonoga, czasami po prostu nie warto strzępić ryja. Znajomi to w ogóle trochę jak takie Pokemony dla niektórych ludzi. Na piwo? Wybieram cię, Zenonie. Na wystawę antycznego gówna w Narodowym? Wybieram cię, Kasiu. I tak dalej. Tacy znajomi dopasowani do sytuacji, a nie sytuacja, która dopasowuje się do znajomych. Dobra, spierdalam.
To spierdalaj.
Jutro to samo?
A co jest jutro?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
No to spierdalam.
No to spierdalaj.
Piątek. Najgorszy dzień tygodnia. Już mam niby weekend, ale jednak nie. I już czuję narastającą kurwicę. Już powolutku demony nudy zaczynają pochłaniać duszę i serce. A wtedy odpowiedź jest jedna. Czas się najebać.